Ach, witam wszystkich serdecznie. Widzimy się już jako Polska z Borem Komorowskim. Trzeba rozwalić Warszawę. To jest nasz cel. Więc co my zrobimy? Na start. Znajdziemy Polskie Radio. Wyłączymy to. I zobaczymy może... Puścimy tylko we Lwowie, bo jesteśmy we Lwowie. Ha! A to jest podobno dzielnica Lwowa, gdzie Ukraińcy byli w większości przed wojną. No i co? Zmniejszymy może na czwórkę i jedziemy. O, drugi odcinek w końcu się udało przynajmniej mieć naszych... O, już są.
Gotów do wymaszerowania!
No, w końcu się udało mieć naszych ziomków.
Gotów,
Halo, jedziesz tutaj.
Gotów!
Dobra, i ty tędy. Oni mieli 7-8 dywizji jakoś, co? Ile wy macie? Teraz 7 jakoś mają. 4, 5, no to jeszcze dwie gdzieś mają. Okej. Okej. Wiecie co? Zapiszemy, bo potrzebujemy, pamiętacie, żelaznego husarza. A ty masz jakieś boosty? Bonusy? A dobra, dajecie ten rząd. To może pójść źle wszystko. Dobra, tu postaramy się ich okrążyć. A tu pójdziemy prosto na Warszawę. Kraków nasz. Proszę. Warszawa zaraz będzie nasza, mam nadzieję. No dajesz tędy. Tylko w Lwowie. O, i Banat skapitulował. Dobrze, mniej nazistów. Typowy bot.
Jeszcze tych okrążymy dla pewności, żeby się żaden nie wrócił mi tu.
Odmaszerować! Trzymać odległość!
O.
Gotów do wymaszerowania!
A ty pójdziesz potem, ziomek, tędy. Chociaż powinno wystarczyć. Bunker Cope? Co to? Wrócili! Faszyści, bunkrzy, falangiści. A my też mamy jakiś fajny opis? Armia Krajowa. A, dobra. Ha! Proszę, udało się, udało się. Proszę, zrobiliśmy więcej niż Ukraińcy. Ukraińcy w ogóle chyba nie opuścili swojego pszczółka. Ojej. Teraz myślę, że nie powinniśmy żałować tego, co zrobiliśmy. Chociaż... Nie, no dobra. Bypaśniemy wszystko. Ej, ale to by się przydało nam akurat. Troszkę minusów jest tego zwycięstwa szybkiego. Ale przynajmniej widzicie, szybko się udało wygrać. No i po kolei. Najpierw co robimy z niemieckimi osadnikami? Wywalamy. Kurde, trochę mamy tych cywilniaków. Dobra, no to tak. Karabinek. Nasza milicja sama w ogóle? Kurde, ile dostaliśmy tych. To jest niepotrzebne. Supporta, ta? I tak, i tak potrzebujemy. Dobra.
Szeregu, zbiórka!
Musimy się szykować na naszych dawnych sojuszników w sumie. Może się sami zgodzą?
Okej. No to widzicie, cały Lwów będzie nasz, a nie tylko połowa.
Szeregu! Zbiórka! Tak jest!
No. Teraz powinny nam poznikać też minusy, bo mieliśmy... Tak, poznikało to, bo mieliśmy takie, że <clears throat> problemy między naszymi krajami są.
Gotów, dowódco!
O proszę! Naziści, którzy tu zostali u władzy, czy tam faszyści. <laughs> Właśnie mają własne problemy.
Ruszać się! Odmaszerować!
Dobra, ty pomóż tu, też tutaj.
Kontynuować natarcie! Naprzód!
No bo dobra, to leć tu. Ach, no tak, Dania. Sapery, o nie. Właśnie tak. Ja lubię te stare polskie piosenki, a autentycznie one są często komicznie. Most się zawalił i sapera przywalił.
Biegiem, biegiem, biegiem! Naprzód! Ruszać się! Ruszamy się! Kontynuować natarcie!
Dobra, chodź tutaj.
Kryjemy się!
Ty chodź jeszcze raz tutaj.
Odmaszerować!
Wy wszyscy też tutaj.
Kontynuować natarcie!
I ty tu. To będzie ich ostatnia twierdza. Niedobrze. No zaraz, nie ma nawet punktu. Okej, never mind. Wygramy i tak. Jeszcze jedna, dwie prowincje i wygramy.
Pod ostrzałem! Odwrót!
No, dajecie. Fordansenka. Jadzia? Halo, Jadzia, co to była za piosenka? Kojarzę. A, chyba kojarzę, nie wiem. Mi się wydaje, że kojarzę. Dajemy radę.
Elo. Dało się, udało się. Szybko. Chyba że możemy coś tam na wschodzie też rozwalać. Superowo. Teraz czas strajkujących ogarnąć. No, kolaboratorów. Powinniśmy wywalić Niemców. Czy powinniśmy integrować ich? Ja bym zobaczył tak. To daje hajs. Nie, no, to daje minusy do przemysłu. Ja bym to bardziej chciał, bo populacja może być problemem. Mamy milion niby, ale... <clears throat> No, Ruscy na wschodzie, Niemcy na zachodzie. My po środku. Ale nie, żadnych czerwonych. Jak tak patrzę, to się przydadzą busty. O, Facebooka ktoś nie wyłączył, patrzcie ja. A to jest pytanie. Nie, tam na co stabilność. Niemców będziemy integrować. Niech się na polskość nawracają. A kto się nie nawróci, tego deportujemy. O! Proszę. Daliśmy serduszko za to. I teraz tak. To proszę. Widzę, że jeszcze rzeczywiście niegotowy jest ten kraj. Bo <clears throat> Polska też ma mieć niezłe opcje. Polska w ogóle ma być takim blobem środkowym. Ale ej, Czerwona Ukraina przegrywa. No powiedzmy. Akurat jakby Czerwona Ukraina przegrała, ja bym nie narzekał. Ja bym poczekał właśnie, aż by się wybili tak, żeby jedna została.
Szkoda, że nie mogę wargoli robić. Serio tego nie wziąłem. Ale dobra, bo to podobno niszczy mocno. O, na gramofomanka, tak. O, żołnierskie tango. Dziwi mnie... Paleczka spirytusowa. <laughs> Brakuje tu taczanki tylko. Polskiej. Halo, Czesi, co wy tu robicie? Szwajcaria jest nawet. Może historyczna Szwajcaria kiedyś. Bogota? Bogota. Kurde, ciekawe te radia. A, to już są te podstawowe. Autentycznie zapomniałem. No właśnie. Myślałem, że to była Wenezuela, to jest stolica Kolumbii. Boliwia. A nie. Na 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 na. Nawet Szwajcarzy się wkurzyli, proszę. Czesi, dajecie, my wam pomożemy. Czech Resistance Movement. He? Halo, wy jesteście... <clears throat> Co? Tu mamy Wehrmacht, tu mamy SS, a tu mamy... Proszę, w ogóle kto przejął w tych pozostałych miejscach? Himmler? Manstein. Panie Manstein, ma pan przewalone, jak ja się ogarnę. Kiedyś. Na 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 na. To ja sobie gram na gramofon. Lololo. Ale widzę, że Foga dużo piosenek. Dobrze bardzo, lubię Foga akurat. Słowenia nawet się... Słowenia, tak. Rewolucja, rewolucja wszędzie. O, Czesi upadli. Dobrze, ogarnijmy w międzyczasie rząd na uchodźstwie.
Okej. To z kolaborantami. Co to była grupa 13? Ej, ktoś pamięta? Weźmy tak łagodniej, moim zdaniem. Bo wiecie, jak to domy, to mamy boosty niezłe. Po co nam stabilność i war support? Jesteśmy Polakami. My co chwilę mamy wojnę polsko-polską. No. Ach, doskonale. Pararirarara. Aż zobaczmy, jak to wszystko płonie. Ej, ten Benelux jest niezły, ja mogę wam tam pomóc? Nie, błagam. Dobra. Jest amerykański rząd, nie brytyjski. To jest ciekawe, bo oni mogą mieć albo to, albo tak, dobrze pamiętam. Ale Amerykanie widzę, że sponsorują ten reżim, spoko. Serio. Oddawać co moje, halo. Ja mogę tych zaatakować, proszę. To są tacy źli ziomkowie, ale ci są tacy w miarę jeszcze spoko. Ci są też źli. Więc no, ja bym ich podbił sobie, żeby mieć u siebie więcej Ukraińców, bo no, więcej Ukraińców to będzie lepiej, prawda? Nie. Dobra, czas robić też baranka i głowić się, jak my mamy wyjść z tego. Okej, wygrali w Malajach, dobrze. I co my mamy tu dalej dawać? Co tam było w tej zwykłej piechocie? Support, artyleria. Zmotoryzowany i antitanki. Zwykła ta jednostka ma antitanki, ta. To bardzo prosta rzecz. Potem będziemy tak, antitanki, artylerię. Co tam jeszcze mieliśmy? A, zmot.
Nawet mamy na plus te karabiny. To wszystko to są oddziały Armii Krajowej, więc jest niewesoło.
Gotów, dowódco!
Ale mogło być jeszcze gorzej moim zdaniem. Na razie zobaczmy, jak ci Niemcy się leją. <laughs> Nieźle idzie im. Powiedzmy. Okej. A, wy zaczęliście się lać między sobą jeszcze w tym momencie. Kiedy Wielka Syria jeszcze nie upadła i dobrze. Dajesz, Syrio, broń się, wierzę w ciebie. To jest dobra rzecz. To jest taka sobie. Serio? Taka piosenka. Ej, tej piosenki już nie pamiętam, żeby była. Nie masz jak u nas w Krakowie, ale też fajna.